Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Robert Tylek, reprezentuję firmę VisBud Projekt z Wrocławia, choć ja jestem z Krakowa. Firma jest, zajmuje się dystrybucją technologii budowlanych w zakresie hydroizolacji, naprawy żelbetu, renowacji. Tak w prostej linii wywodzimy się z firmy Deitermann Polska, w której piętnaście szesnaście lat pracowałem. Dlatego też na Ekirze jesteśmy obecni od samych, samego początku tej konferencji. Miło mi tu znowu gościć. Proszę Państwa, dzisiaj chcieliśmy przedstawić system F R C M wzmacniania konstrukcji murowanych i żelbetowych z, zastos- z takim akcentem na zastosowania w obiektach zabytkowych. Króciutko na początek. Jeśli chodzi o systemy wzmocnień konstrukcji oparte na kompozytach, czyli na ogół włókno węglowe, włókna aramidowe, włókna szklane, możemy rozróżnić dwa. System F R P, czyli kompozyty klejone żywicami, oraz system F R C M, o którym chcę powiedzieć, to są kompozyty klejone zaprawami, klejami mineralnymi. Jeśli chodzi o systemy F R C M w, w marce Ruregold, którą reprezentujemy w Polsce, możemy sobie ten system F R C M jeszcze jakby podzielić na dwa typy. Pierwszy, gdzie stosujemy włókno węglowe i drugi, gdzie stosujemy włókno P B O. Proszę Państwa, najważniejszą cechą kompozytów w systemie F R C M jest to, że to są włókna, które nie są oblane, zatapiane w żywicy. Dlatego, zaraz to pokażę, dlatego tak doskonała jest przyczepność tych włókien i taka efektywność yy, wzmocnienia. Uzupełnieniem systemów są też sznury z tychże włókien i z P B O i z włókna węglowego. Sznury te są stosowane jako uzupełnienie systemu wzmocnień siatkami albo też jako samoistne wzmocnienia, na przykład konstrukcji murowanych, gdzie te sznury są umiejscowione na, w spoinach. W obu przypadkach, zarówno stosując włókno węglowe, jak i włókno P B O, schemat działania jest taki sam. Zatapianie włókna w matrycy yy, mineralnej. <clears throat> Czym jest włókno P B O? No proszę Państwa, yy, na ogół nie mam kłopotu z wysławianiem się, ale powiedzenie na jednym wydechu tej nazwy chemicznej Państwo <laughs> pozwolą, że sobie pominę, bo jest nieco trudna, chyba że ktoś z Państwa jest tu chemikiem. Włókno P B O jest włóknem, które ma około dwadzieścia procent większą wytrzymałość na rozciąganie od włókna węglowego i też wyższy modulus sprężystości. To jest istotny element.
Drugim istotnym elementem, cechą systemu F R C M jest sposób mocowania poprzez tą matrycę mineralną do podłoża. Otóż tą przyczepność, tą adhezję uzyskujemy nie tylko mechanicznie jako klej, ale i też poprzez reakcje chemiczne zawarte w kleju, w matrycy i zawarte w tej siatce, i dzięki temu, że te włókna nie są opatulone żadnym polimerem, łączymy się też jakby chemicznie z podłożem. To jest szalenie istotne, jeśli chodzi o wytrzymałość tego systemu na odrywanie, a zatem za jego efektywność. <clears throat> Aplikacja systemu jest bardzo prosta, nie wymaga jakichś specjalistycznych narzędzi, chociaż jak ktoś pierwszy raz bierze rękę, w rękę siatkę P B O, no a tu mogę pokazać u nas na stoisku, zapraszam, to jak ktoś zamierza przystąpić do cięcia, bierze jakiś nóż, nożyczki, bo to mięciutka, delikatna siatka, nic z tego. Żadnymi nożyczkami, żadnym nożem się te siatki nie przetnie. Tnie się po prostu szlifierkami kątowymi. Bardzo prosta aplikacja, trzeba tylko pewnych zasad przestrzegać, ale to nie czas o tym mówić. Jak pokrótce, jak badano przez lata ten system w Polsce pierwszy raz zastosowaliśmy rok dwa tysiące szósty, jeszcze jako Deitermann Polska mieliśmy ten system, wprowadzaliśmy do stosowania. Na tych przestrzeni, na przestrzeni tych lat wykonywano bardzo wiele badań w różnych instytucjach. Tu na przykład jedno z nich badające wytrzymałość tej matrycy klejącej i kompozytu do podłoża. Proszę zwrócić uwagę, na takim modelu ściskanym po oderwaniu uzyskano oderwanie lica cegły. Także nie oderwała się sama siatka z, z, od podłoża, tylko oderwało lico cegły. Jeśli to by była siatka zatopiona w polimerach, podejrzewam, żebyśmy z tego kleju siatkę wyrwali samą. <clears throat> To obrazuje, jak duża jest wytrzymałość na odrywanie tej, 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 tego systemu. Badano też y, takie oddziaływanie wzmocnienia w systemem F R C M w przypadku łuków. Tutaj tylko jeden przykład podaję. Łuk wzmocniony siatką góra-dół. Proszę zobaczyć, jakie były parametry. To jest łuk bez wzmocnienia, taki modelowy, a to jest przypadek, o którym mówię. Taki jest wzrost nośności tego łuku. Podobnie badano konstrukcję typu pierścień. No i wreszcie takie dość ciekawe badanie, badanie nadproża, uszkodzonego nadproża wzmacnianego w systemie F R C M. To nadproże było, no, celowo tam było pęknięcie wykonane, zostało wzmocnione siatką. Widzicie Państwo mniej więcej, jak ta siatka była wklejana. I dwa siłowniki podawały obciążenie na to nadproże. Te siłowniki z dołu imitują jakby odpór gruntu. No i Przerwano badanie przy około pięćdziesięciu tonach nacisku na ponadproże, ze względu na to, że prowadzący badania no, nie chciał ryzykować uszkodzeń aparatury. Jedna jest rzecz. W systemie F R C M uszkodzenie elementu nie odbywa się tak jak przy systemie F R P. Jeśli element jest wzmacniany w żywicy, to, to uszkodzenie jest takie eksplozywne. W systemie F R C M to uszkodzenie, jeśli się już zaczyna pojawiać na elementu wzmocnionego, ono się pojawia tak stopniowo. Nie ma tej jakby <laughs> eksplozji elementu. Mam, dysponuję takim filmem, który to dobrze pokazuje, ale nie mamy tutaj niestety e, czasu. W efekcie tych wszystkich badań powstała instrukcja do projektowania oparta na eurokodach, także, także jest to już dość taki system popularny. Zresztą mnóstwo realizacji było wykonanych, więc projektowanie nie jest już kłopotem. Troszkę o cechach tego systemu. Pierwsza rzecz, ogień. Przyjmuje się, że jest odporność ogniowa tego systemu jest taka jak podłoża. Mówiąc w skrócie, jeśli byśmy kleili kompozyt do podłoża żywicą, to żywica wytrzymuje osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt stopni. Po tej w przypadku oddziaływania wyższej temperatury w dłuższym czasie żywica się uplastycznia i to po prostu ten kompozyt może najwyraźniej, najzwyklej w świecie spłynąć z podłoża. W przypadku systemu F R C M wytrzymałość tego, tego elementu na temperaturę to jest między sześćset a siedemset stopni. Zakłada się, że podłoże, jeśli dana przegroda ma jakąś konkretną wytrzymałość ogniową, po naklejeniu tego wzmocnienia w systemie F R C M ma dalej taką samą. Nie wymaga, samo wzmocnienie nie wymaga ochrony przed ogniem. Bardzo wysoka niezawodność, odporność na wysokie temperatury, brak wrażliwości na korozję, przepuszczalność pary wodnej. Szalenie istotny element z punktu widzenia stosowania tego systemu na obiektach zabytkowych. Odwracalność, możliwość stosowania na podłożach wilgotnych i bardzo prosta technologia aplikacji. Oczywiście w różnych konfiguracjach się go stosuje, ale przejdźmy sobie na koniec do konkretnych przykładów. Jednym z takich mm, pierwszych ciekawych zastosowań to jeszcze w epoce świętej pamięci Deiterman Polska, to ratusz w Tarnowie. Tam właśnie wzmacniano, proszę zwrócić uwagę, kolejność, te kolory pokazują kolejność klejenia do pasów, konkretnych pasów e, siatki. Następny taki obiekt ciekawy, Pałac Marii Orańskiej w Kamieńcu. Tutaj był problemem bardzo wysoka, bardzo wysokie zasolenie podłoża pod systemem wzmocnienia, jego wysoka wilgotność tych sklepień, gdzie uniemożliwiało to stosowanie żywicy. Z kolei wykonywanie jakichś takich tradycyjnych metod, jakiegoś płaszcza żelbetowego, bo i takie się po, pojawiają pomysły niestety, no było trudne ze względu na komunikację, bo o taki otwór to było jedyne wejście komunikacji do tej przestrzeni nad sklepieniami. Więc no, trudno tutaj e, e, mieć wielki wybór technologii, prawda? No i mniej więcej tak wyglądały prace, tak wyglądały te sklepienia po wzmocnieniu. Bardzo ciekawy, też jeden z jedna z pierwszych realizacji w Polsce, no wysokiej klasy obiekt, na pewno znany większości z Państwa. Pojawiły się zarysowania w obszarze sklepienia, to jako ciekawostkę dodam, to robiła firma, wykonawcą tego wzmocnienia była firma z Krakowa. Mnie to cieszy bardzo. I scalano sklepienie właśnie od góry, też poprzez zastosowanie systemu F R C M. Tu Państwo widzicie, jaki był rozkład tych siatek na sklepieniu, na żebrach sklepienia, w pachwinach, jak to e, wyglądało. Dodam, że e, operacja ta była wykonana bardzo szybko, z minimalną ingerencją w podłoże i z bardzo niewielką ilością wilgoci wprowadzanej do sklepienia. Z punktu widzenia e, tych fresków od spodu to jest jednak szalenie e, istotne. Tutaj bardzo dużo mamy obiektów zrealizowanych na Śląsku, na szkodach górniczych, tam wzmocnienia ściany w kościele. Tutaj akurat pokazuję takie typowe uszkodzenie sklepienia, gdzie też właśnie te wysklepki były wzmacniane w systemie F R C M. Bardzo sprawnie i bardzo szybko. Tutaj te, oczywiście w grę wchodzi też ciężar samego wzmocnienia, który jest liczony w kilku kilogramach na metr kwadratowy. I jego grubość to są milimetry. No to oczywiście zależy od równości podłoża. Jeśli podłoże sklepienia musimy sobie wyrównać, są do tego specjalne zaprawy trasowe do wyrównywania podłoża. To jest ciekawa realizacja. Kto z Państwa z Krakowa to pewnie zna obiekt niedaleko Wawelu, Hotel Royal. Sam hotel jest starszy, natomiast strop to jest taki, wydawać się mogło, taki środkowy Gomułka, mniej więcej. Jest to strop taki gęstożebrowy i problem tam polegał na tym, no wiecie, czasy nowe, zmiana funkcji, trzeba było podnieść nośność stropu, dostosować się do obecnych norm. I też trzeba było, problemem, pierwotny projekt opierał się na wprowadzeniu hebów i tak dalej. No było to kłopotliwe na przykład dla architekta, bo jemu wtedy wysokości brakowało, prawda? Do tego kwestie ognioodporności tej, tej stali tam wprowadzonej. No problem. Wykonaliśmy odkrywki, pomiary istniejącego zbrojenia na tych żebrach. Krakowski projektant przeprojektował właśnie wzmocnienie tych żeber na system F R C M i ten strop to było dwa stropy łącznej powierzchni gdzieś koło pięciuset metrów kwadratowych. Bardzo szybko, dosłownie w kilkanaście dni został wzmocniony. Jak został wzmocniony?
Tutaj dołem szły dwie warstwy siatki szerokości dziesięć centymetrów, a w strefach ścinania tych przypodporowych szła jedna siatka e, taka dwukierunkowa e, w poprzek. I to wszystko. No i on, na to oczywiście tam jakiś strop podwieszany wykończenie i uzyskano tą nośność stropu, którą projektant oczekiwał. <clears throat> To jest taki e, ciekawy obiekt, to jest pływalnia w Bolesławcu. E, to jest <laughs> ponad stuletni strop podwieszany żelbetowy. Ciekawa rzecz. Też bardzo konserwatorowi zależało, żeby... Chciano go rozebrać, zrobić od nowa, ale jednak udało się go w tym systemem uratować. Ja już postaram się przyspieszyć, bo mi tutaj organizator pokazuje czarno. Złośliwi mówią, że przede mną trzeba kalendarz czasami rozkładać, nie zegarek, ale to staram się. Tak to wyglądało. Pałac Czterech Kopuł też we Wrocławiu. Właśnie tutaj rzeczone pierścienie wzmacniano. E, Oczywiście te kopuły również, również w systemie F R C M. Poprzez cały cykl projektowania we wszystkim braliśmy udział i aż do wykonawstwa. No i na takie obiekty zdarza się stosowanie tego systemu. Natomiast tutaj dzięki uprzejmości firmie, firmy Z K R, wykonawcy właśnie też naszych systemów wzmocnień, realizujących już kilka obiektów w Polsce, chciałem pokazać bardzo ciekawą realizację, mianowicie wzmocnienie sklepienia kryształowego. To jest kościół w Malborku, kościół Jana Chrzciciela. Bardzo ciekawe sklepienie, wyglądające pierwotnie no marnie. Od spodu zastosowano klamrowanie, podklejanie tych, bo tam odkryto też miejscami malowidła, więc zrobiono te wszystkie prace konserwatorskie, ale został problem od góry. I projektant przewidział pierwotnie płaszcz żelbetowy na całym sklepieniu. No katastrofa z punktu widzenia fizyki budowli, natomiast problem dla wykonawcy. Jedyny transport to jest rusztowanie na koniec wieży czterdzieści prawie metrów i niewielki otwór komunikacyjny. Jak to zrobić, żeby zachować technologię betonowania? Czyli na przykład czas od załadunku mieszanki betonowej na węźle do jej tam wbudowania. Więc olbrzymi kłopot. W systemie F R C M wyglądało to tak. Wyczyszczono sklepienie z żebrami, docięto w odpowiedni kształt, któryśmy wyznaczyli projektem siatki i po prostu je wklejano. Tak wyglądała praca na tym sklepieniu. Później kwestia żeber, też zaprojektowany układ klejenia siatek na żebrach i wklejano na żebrach siatki, po czym całość wyglądała mniej więcej tak po wzmocnieniu. Szybko, błyskawicznie bym powiedział, bo to jest kwestia takiego sklepienia, to oni kilka dni to robili, jedno, jedną wysklepkę. Bardzo szybko i uważam prawidłowo z punktu widzenia takiego konserwatorskiego.
No to jest taka ciekawa realizacja właśnie wieża, to na ten temat to pokażę Państwu, tam mamy film, jak to było wzmacniane metodą alpinistyczną, to też pokazuje, jak łatwo ten system stosować. Wypis to jest tylko niektóre obiekty zabytkowe, na których ten system został zastosowany, no zresztą zostało to docenione przez, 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 przez ten kongres. Już dwukrotnie nawet dostaliśmy tą nagrodę właśnie za ten system. A na koniec ostatnie trzy zdjęcia, naprawdę taki przypadek szczególny. To już jest naprawione, już nie ma tego problemu. Wyobraźcie sobie Państwo sytuację. Niedziela, godzina jedenasta, odbywa się msza w kościele i między ławkami na korytarz ze sklepienia spada cegła. No, naprawdę mogło dojść do nieszczęścia, kościół pełen ludzi. Co ciekawe, nie, niewiele wcześniej była robiona ekspertyza tego kościoła i nie wykazywała problemów ze sklepieniem, ale co się stało? Przyszedł huraganowy wiatr z innego kierunku niż zazwyczaj u nas wieje i ruszył więźbę. Poderwał więźbę, tam z dzwonami problem się zrobił, z mocowaniem, z mocowaniem więźby i coś się wtedy musiało zadziać, że porysowały się sklepienia. To się dosłownie stało w jeden dzień. Znaczy odkryte zostało w jeden dzień. No i z takim efektem. Proszę zobaczyć, to z dwunastu metrów prawie ta cegła spadła koło człowieka. No, myśmy się o tym dowiedzieli. Po trzech tygodniach była zrobiona tego sklepienia, wykonany był projekt i w przeciągu pół roku sklepienie zostało naprawione. Zapraszam Państwa do nas do stoiska, tam mamy materiały na ten temat. Dziękuję za uwagę.
Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, i w ten sposób dotarliśmy.